fajnych sprzętów. Z takich ciekawych, które bym mógł wymienić do miasta, co, co przychodzi mi na myśl, to jest Honda C B F sto dwadzieścia pięć. To jest taka lekka biegówka chłodzona powietrzem, która ma tam chyba dziesięć czy dwanaście koni, ale przy swojej wadze myślę, że, że, że bardzo fajnie się zbiera. No oczywiście musimy mieć na uwadze to, że tam tego kufra pod siedziskiem nie ma, e, i e, wtedy zostaje nam tylko kufer centralny, który montowany jest do, do, do C B F-ek i chyba nawet e, bez problemu można taki kufer dostać do C B F-ki. Więc ja bym tu polecał właśnie C B F-kę ze względu na cenę. Tam no, nowa to jest chyba około dwunastu czy trzynastu tysięcy, przynajmniej taką cenę ostatnią kojarzę, może teraz one poszły w górę. A używkę bardzo dobrą i świeżą można kupić, myślę, za osiem tysięcy spokojnie. A starsze C B F-ki, takie dziesięcioletnie, to nawet myślę, że do piątki by zszedł. Więc, więc i, i osobiście uważam, że to jest bardzo fajny motorek. Tutaj dojeżdżamy do, jedziemy w kierunku Trzebnicy, to są takie dosyć pokaźne serpentynki. A, więc trochę się na nich tutaj skupię. Więc tutaj Honda C B F, oczywiście inne też motocykle lekkie, biegówki jak Yamaha M T sto dwadzieścia pięć czy Honda C B R sto dwadzieścia pięć. Do nich też myślę, że dałoby radę zamontować kufer, ale to są już bardziej motocykle sportowe, o takiej charakterystyce e, sportowej, więc nie do końca może byłyby e, idealne na miasto. Na pewno do szybkiego przemieszczania tak, bo są lekkie i wąskie i mają dużo lepsze mm, osiągi niż Honda C B F, ale tutaj myślę, że takie idealne przeznaczenie dla C B R-ki i M T, no to są, to, to, to jest tor i to jest jazda gdzieś tam po takich, e, poza miastem, gdzieś może na jakichś fajnych zakrętach, o, a do miasta jednak coś, coś takiego spokojniejszego. Fajne motocykle robi Benelli, robi, robi Keeway. Ostatnio widziałem Keeway R K F sto dwadzieścia pięć, naprawdę bardzo ładna maszyna i też w takich dosyć rozsądnych cenach, bo tam nowe sprzęty koło dwunastu tysięcy. W zależności oczywiście jaki model, tak, bo są też modele nowe, tańsze za sześć, ale musimy się liczyć z tym, że one i wyglądowo, i, e, jeśli chodzi o parametry, e, możliwości, to są oczywiście t-, ograniczone w stosunku do tych modeli droższych.
Więc tutaj do miasta to mówię, albo lekka biegówka, tak jak C B F, albo skuter sto dwadzieścia pięć, ale skuter taki, e, gabarytowo mniejszy, nie maxi, no bo gdzieś do przeciskania się w korku to może być trochę ciężej, zwłaszcza że maxi skutery, no to to jest na pewno kilkadziesiąt kilogramów więcej niż, niż taki zwykły skuter, a aż tak chyba dużego sprzętu do miasta nie potrzebujemy. I teraz co? Szybko przechodzimy do tematu, e, motocykli. No dobra, jeżeli już jesteśmy przy tych szosowych, sportowych, o których też wspomniałem, które oczywiście też nadają się do miasta, to tak typowo, jeżeli nas interesuje taka klasa sportowych sto dwadzieścia pięć, bo na przykład myślimy o jakimś torowaniu. Ja nigdy nie, nie jeździłem na tory, więc tutaj tylko wymienię potencjalne modele, albo no interesuje taka dosyć, powiedzmy, e, pewna jazda w zakrętach. Lubimy sobie wyjechać gdzieś za miasto na krętą drogę. No to co? C B R K sto dwadzieścia pięć, Yamaha Y Z F sto dwadzieścia pięć, Yamaha M T sto dwadzieścia pięć, mm, co tam jeszcze? Aprilki, czyli włoskie sprzęty, Aprilia R S sto dwadzieścia pięć, a co tam jeszcze można by tak wskazać z takich, e, no to są takie pierwsze, które przychodzą mi do głowy. Tego jest dużo, ale na pewno czy Honda, czy Yamaha to, to, to jest gwarancja mm, bezawaryjności, tak myślę. Choć może są wyjątki, ale na pewno są to motocykle trwałe i, i dlatego je wymieniam. Nie, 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 nie jestem tutaj w żaden sposób opłacony, żeby te motocykle przedstawiać. No włoskie chyba są troszkę bardziej awaryjne, natomiast e, też są, też na pewno to nie jest tak, że zaraz nam się zepsuje, tylko pewnie trzeba o coś bardziej tam może zadbać. Um, więc tak, Aprilia R S, Honda, Yamaha, C B R, Honda C B R, Yamaha M T, Y Z F sto dwadzieścia pięć to są motocykle, które warto sobie, które warto mieć na uwadze. E, Hondą C B R-ką miałem okazję się przejechać, więc są, jest raz, że bardzo ładna, zwłaszcza w, ta, w tej nowej budzie. E, no i też jest, ma dosyć taką chyba jeszcze w miarę pozycję do jazdy, w miarę wyprostowaną, więc też, też nadawałaby się do takich spokojnych jazd gdzieś dalej. I siedzisko jest w miarę miękkie, także C B R sto dwadzieścia pięć to jest, jeśli miałbym chyba wybierać klasę sportową, to, to bym uderzał w C B R-kę. Y Z F jest bardzo ładna, natomiast wydaje mi się bardziej taka rasowa, sztywna, a C B R jest bardziej ułoga-, u-, ułagodzona.
E, no i szybko co, więc tutaj z klasy sportowej to mamy właśnie C B R sto dwadzieścia pięć, e, i Yamaha Y Z F sto dwadzieścia pięć. Mm, przechodząc dalej, co nam jeszcze zostaje? Enduro, klasa Enduro. O, to jest klasa ciekawa, bo klasa Enduro, słuchajcie, sto dwadzieścia pięć istnieje. Choć tych modeli nie jest jakoś może bardzo dużo, ale troszkę jest. Tutaj się skupimy trochę, żeby nie wjechać gdzieś w kogoś. Jeszcze pojedziemy. Ee, jeszcze pojedziemy. Gdzie tu jeszcze pojechać? Żeby trochę pogadać. Dobra, pojedziemy sobie prosto przez Bochenka, a później o, wylecimy z Trzebnicy w kierunku, w kierunku Wrocławia. E, ale skręcimy z powrotem na Trzebnicę. Taki myk zrobimy, żeby jeszcze trochę pogadać o tej klasie Enduro. E, no, w klasie Enduro, słuchajcie, e, no, jeżeli ktoś chce jeździć na długie wyprawy i chce sobie czasami zjechać z asfaltu w teren, gdzieś tam na drogi polne, no to wiadomo, że C B R K sto dwadzieścia pięć czy Y Z F K odpada. Sk-, wszelkie skutery też odpadają. Eee, jedyne, co tam może się sprawdzić, to jakiś cross albo enduro. W tym przypadku, eee, myślę, że jeżeli ktoś myśli o takich długich wyprawach, to raczej enduro, no bo tam zawsze jakaś owiewka, e, pozycja bardziej taka wyprostowana, ale przede wszystkim owiewka, czyli ochrona przed wiatrem. I tutaj bym osobiście uderzał w, no jest kilka modeli, na które warto zwrócić uwagę. I od pierwszego, jakiego zaczniemy, no to, e, Honda mm, Varadero sto dwadzieścia pięć, czyli no jeden chyba z najbardziej popularnych <clears throat> enduraków w klasie sto dwadzieścia pięć, produkowany od początku lat dwutysięcznych, no do chyba nawet dwa tysiące czternastego roku. Tych modeli, słuchajcie, jest bardzo dużo, zwłaszcza tych takich mm, przedliftowych, czyli bodajże sprzed dwa tysiące szóstego roku, wersje gaźnikowe, później wersja na wtrysku się pojawiła. Tego jest mnóstwo. Ceny tych motocykli są bardzo wysokie. Mm, tak mniej więcej, no to <clears throat> wersję przedliftową w dobrym czy w bardzo dobrym stanie kupimy gdzieś, myślę, za około dziesięć tysięcy, a wersję poliftową na wtrysku, czyli tam dwa siedem w górę, no to trzeba się liczyć z kosztem rzędu czternaście, siedemnaście, nawet dwadzieścia tysięcy, a myślę, że są nawet egzemplarze w Polsce, które przekraczają dwadzieścia tysięcy złotych za No, ponad dziesięcioletni motocykl, wyobrażacie sobie, czyli tak dobrze trzymają ceny Varadero, mimo że jest ich dużo, to i tak trzymają cenę e, i się sprzedają. I się sprzedają, jeździ tego trochę po drogach, jest tego sporo na aukcjach. No i jest to motocykl e, bardzo uniwersalny, tak, bo i pojedziemy nim w trasę po asfalcie, i zjedziemy w nim w teren, choć nie jest to może wybitny sprzęt do ter- w teren, ale, ale poradzi sobie z jakąś tam drogą polną bez problemu. Gdzieś w lesie, na stromych górkach będzie nam ciężko, bo jest to, jest to maszyna e, ważąca troszkę. E, myślę, że tam ponad sto sześćdziesiąt kilo waży Varadero, jak nie lepiej. Czyli tyle co mój maxi scooter. No to w terenie, no to nie jest to zbyt przyjemne do przemieszczania się z takim sprzętem, który ma jednak no ograniczoną moc, tak? Bo gdyby to było z pięćdziesiąt koni przy tej masie, no to nie ma, to, to inaczej, tak? Ale że jest to piętnaście przy stu sześćdziesięciu kilo, no to tej mocy może brakować i na pewno jest trudniej poruszać się takim sprzętem. Więc tutaj Varadero bez raz, bezawaryjne, raz, że wygląda naprawdę jak już taki motocykl, e, motocykl. Można pomylić to na pewno z większą pojemnością i osoby wyższe, czyli gabaryto-, gabarytowo większe, e, śmiało mogą uderzać w tą klasę sto dwadzieścia pięć i tutaj sobie mieć na celowniku Varadero sto dwadzieścia pięć. Jeszcze inne endurasy, które, które warto mieć na uwadze, to, to jeszcze z tych takich endurasów to co, co mi przychodzi na myśl, to jest Malaguti Dune, czyli taka alternatywa dla Hondy Varadero, ale bardzo f-, ciekawa alternatywa, dlatego że mm, Malaguti Dune ma podobną pozycję e, za kierownicą, ma owiewkę, czyli nadaje, o, ktoś tu ładnie podriftował sobie, ma owiewkę, czyli nadaje się e, w takie dłuższe trasy asfaltowe, ale ma też świetne właściwości terenowe i przy tym jest bardzo lekką maszyną. <clears throat> Malaguti Dune jest produkowany od kilku lat, ale e, powstał on na bazie mm, motocyklu, który już e, był wcześniej produkowany, a mianowicie na motocyklu Derbi Terra. Są to